Dzięki za wszelkie wiadomości prywatne, pytania i pytania, które się powtarzają, to jak stan mojej skóry, co tam u mnie. No mogę powiedzieć tylko tyle, że naprawdę jest super, od lat tak dobrze nie było, ale to jest chyba wyłącznie dlatego, że dbam o skórę codziennie, kilka razy dziennie, zewnętrznie, wewnętrznie. Nawet jak wyskoczy jakaś zmiana nowa gdziekolwiek, nie robię z tego jakiegoś dramatu, bo wiem, że to nie pierwszy, nie ostatni raz i po prostu jest, było, będzie, damy radę, nie? Kiedyś było zajęte całe kolano, teraz praktycznie na lewym kolanie nic nie widać, jest naprawdę jest ok. Prawe kolano jeszcze kilka lat temu taka mega łuska, całe zajęte było te kolano, a teraz niewielka zmiana, która w ogóle mi nie przeszkadza i na spokojnie. Nie wiem, czy widać takie przebarwienia i właśnie w tym miejscu to była jedna wielka łuska, taka skorupa, później czerwone zmiany, no i takie tam zaleczanie aż do stanu aktualnego. Trzeba chyba będzie te nogi ogolić, nie? Łokcie naprawdę spoko, naprawdę jest ok, a mówię, też kiedyś mocno zajęte. Nawet może i widać jakieś takie przebarwienia. Teraz jest dobrze. Prawy łokieć. Oczywiście wysmarowany to maścią, no bo co mam robić? Trzeba smarować, dbać. No i dla mnie to jest proces zaleczania tej łuszczycy, tych zmian. I wiem, że to trwa w czasie. Wiem, że nie ma cudownych metod, leków i na to trzeba uważać, co kto proponuje. To jest moja rada. W sekrecie powiem Ci, że chciałbym wziąć taką tabletkę i zapomnieć o tym wszystkim, o tych latach, ale to nie Matrix, nie? Trzeba jakoś sobie radzić dalej. Na razie.